Siema, siema, cześć, cześć, z tej strony RizRox. E, słuchajcie, dzisiaj jadę do pracy. E, mamy jeszcze sierpień, ale pogoda tak, no troszkę popadało z rana. Znaczy, czy tak z rana, tak do jedenastej jeszcze troszeczkę takie lekkie opady były. No i słuchajcie, jadę do pracy, biorę aparat i chyba vloga z tego zrobię, bo u mnie w pracy jest e, paru kolegów, którzy są e, w grupach kibicowskich Falubazu. W Zielonej Górze jest, jest żużel przez wiele lat, zresztą ja też chodziłem na mecze, jak Falubaz był w gazie. Eee, jakoś tak mnie wtedy, a teraz ostatnio już dawno na Falubazie nie byłem. W każdym razie Falubaz spadł do pierwszej ligi. I, a z drugiej strony nasz były, były junior, wychowanek naszego Falubazu, Patryk Dudek, e, został topowym zawodnikiem Grand Prix i będzie w, startował w całym cyklu Grand Prix. No i jako że Falubaz przechodzi do pierwszej ligi, no to on jako taki zawodnik topowy, światowy powinien się ścigać w pierwszej lidze. No i teraz jest, słuchajcie, wczoraj był post, że Piotr Protasiewicz zostaje w Falubazie. Bardzo fajnie, no, no kapitan, jakby nie patrzeć. To jest taka legenda już, tak jak był Andrzej Huszcza legendą, tak Piotr Protasiewicz. No ale Patryk Dudek, słuchajcie, też wyrósł na legendę naszego klubu zielonogórskiego Falubazu. No i moi koledzy dzisiaj robią taką akcję, że chcą mm, zrobić banery, zresztą y, kibice y, Zielonej Góry robią taką akcję w całym mieście, że rozwieszają banery, y, żeby Patryk został w Zielonej Górze y, na tą pierwszą ligę. Żeby ten, żeby, no plan jest taki, żeby przez ten rok wywalczyć awans do Ekstraklasy. No i poprosili mnie, czy, czy pomógłbym im porobić zdjęcia, bo chcą zrobić zdjęcia takie z banerami, z Patrykiem Dudkiem właśnie. No i biorę dzisiaj aparat mój, którym kiedyś vlogowałem. No i, no i biorę ten aparat do pracy i dzisiaj robimy taką akcję, troszeczkę im tam pomogę. Zresztą ja też jestem za tym, fajnie by było, gdyby Patryk Dudek został. Zresztą Patryk Dudek do mnie czasami do klubu też przychodził. Fajny chłopak, świetny zawodnik, rewelacyjny zawodnik. To jest taka perełka w naszej lidze, można by powiedzieć. No oczywiście jest kilka takich świetnych, no na przykład Bartek Zmarzlik, który, który przecież Grand Prix wygrał i jest od, od młodzieżowca, jeździł w Gorzowie, jest rewelacyjnym zawodnikiem, no ale Patryk Dudek jest, ja jeszcze pamiętam, jak chodziłem na mecze, to Patryk Dudek był juniorem i pamiętam, jako junior objeżdżał najlepszych zawodników i to było coś fantastycznego, że taki młodzieniaszek startował i, i no i tak świetnie jeździł, nie? I no i to jest już taka zielonogórska legenda, no i Chłopaki powiedzieli, czy, czy bym im nie pomógł. No kurczę, no pewnie, żebym im pomógł, nie? Więc dzisiaj jadę do pracy i, i robimy taką akcję właśnie z banerami. Będę robił foty, później te foty wrzucamy. Na forum pewnie wrzucą Falubazu, może gdzieś tam, no i no i tak pomyślałem, może by tak przejechać się później po mieście, porobić zdjęcia banerów albo jakieś, e, e, tak żeby troszeczkę, troszeczkę może do vloga wrzucić jakieś takie, że no, no nasi, no słuchajcie, w ogóle kibice w Zielonej Górze są fantastyczni, tak swoją drogą, bo mają rewelacyjne pomysły, e, no naprawdę z tym nawet zrobili taką parę lat temu ustawkę, znaczy ustawkę, no taki zrobili kawał, że to jest niesamowite, to po prostu wszyscy kibice w Polsce zazdrościli tego pomysłu. Na przykład wyobraźcie sobie, jak był, bo derby Gorzowa i Zielonej Góry to zawsze jest wielkie wydarzenie, tam zawsze są, że tam ci kibice się tak troszeczkę, wiadomo, jest takie tarcie między nimi. No i słuchajcie, parę lat temu kibice, zresztą ja może wrzucę z YouTube'a taki urywek. W każdym razie kibice z Zielonej Góry kupili koszulki e, Stali Gorzów, kupili normalnie bilety na sektor Stali Gorzów i to było, w Gorzowie był mecz i wnieśli baner. No i tam powiedzieli, że tam tylko, że tam mają baner e, Stali Gorzów i tak dalej i w czasie meczu, słuchajcie, mówi, dawajcie, rozwieszamy ten baner i rozwiesili ten baner, <laughs> a tam było napisane na sektorze, same żółte koszulki na sektorze mm, Stali Gorzów, tylko Falubaz. <laughs> I po prostu to było tak przekomicznie, tak fajnie i to była taka fajna akcja z pomysłem w ogóle i żeby to zorganizować, no było rewelacja. No i powiem wam, że no mamy naprawdę, no i nasi kibice na przykład to są też kibice yy, koszykówki, są ci sami kibice, yy, no i naprawdę są świetni, no i no i słuchajcie, no robię dzisiaj taką, taką, taką właśnie akcję, więc może jeszcze z pracy do vloga coś wrzucę, może mi się uda, bo to w czasie pracy będziemy robić zdjęcia, może mi się uda coś wrzucić jeszcze do vloga. No w każdym razie, no zobaczycie, jaki będzie efekt tego.
Dobra.
Wszystko wiadomo.
Tak. O, Konrad, hej. Siema. Ty, a w ogóle do vloga mogę was rzucić?
Na fotografa to Anetę mogę wziąć.
Dobra. Siema, siema Iza.
Cześć. Dobrze, przepraszam, przepraszam. Zapraszamy do pracy.
Zamazać?
Nie,
Nie no, taki kibic Falubazu, co ty?
Nie, ale wiesz, zamazać tak, że każdy na mordzie będzie miał logo Leroy Merlin.
Nie, nie, nie.
No, bo, bo właśnie weź to zasłoń, żeby lokowania produktu nie było, nie?
Jest nasza myszka. A to muszę szafkę otworzyć.
Czemu go nie przyniosłeś?
A na kogo czekamy jeszcze?
No i tak, no będę się specjalnie rozbierał na dwie minuty, żeby się aparat.
Jest.
Czekamy na
Krystian, wziąłem przejściówkę, to ten, to i karty mogę zaraz na telefon wrzucić i ci prześlę od razu zdjęcia, nie?
Chodźcie, rozwijamy się z tym.
Dobra, robimy, robimy. Robimy focie. Siema, siema. Już po pracy, wyjebany jak Messerschmitt. To jest Grzesiu.
Cześć.
Siema. Grzesiu jest z działu e, drzewnego jesteś, nie?
Y, tak, podobno.
Podobno. <laughs> Nie, my jestem, ja jestem dzisiaj, słuchajcie, wyko wykończony po prostu jak Messerschmitt, nie? Dzisiaj, słuchajcie, sprzedałem trzydzieści ton węgla z dostawą bezpośrednią i jestem wykończony po prostu, wykończony. Grzesia podrzucam pod Biedronę do mnie.
Jeden kur, jeden, zro, jeden sprzedaż zrobił
No i <laughs> jeden, no, jeden właśnie mówił, że ten, mówił mi, że sprzedał te dwa zamówienia, zrobił na sto tysięcy, nie?
i poszedł spać. Ha!
Drzwi i jakieś coś tam jeszcze i mówi dwa zamówienia i nara, nie? I obrót zrobiony. No.
Tak było, no.
No.
Dobra, słuchajcie, już jestem pod chatką. Mam tak dość dzisiejszego dnia. Akcja wyszła z banerem fajnie, fotkę wam wrzuciłem. Fajnie to wyglądało, ale powiem wam, że po prostu tyle węgla, co dzisiaj się nasprzedawałem, to masakra i mam totalnie dość. Po prostu mam już dość. Idę e, obrabiać nowy poradnik ze SnowRunnera e, i obrabiać ten film, który właśnie teraz, ten vlog, który teraz nagrywam. Drineczek i idę spać. Już po prostu dość, już dość. Nara.